Cześć, tu Agnieszka Grzelak, witajcie na kanale Beauty Stories. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak wykonać makijaż taki na wyjście, na imprezę. I przez to, że mamy zimę za oknem, to stwierdziłam, że zdecyduję się na takie bardziej przydymione kolory, jakieś takie wina, śliwki, burgundy. I dzisiaj makijaż wykonam kosmetykami doktor Irena Eris Provoke, więc zapraszam. Użyłam już sobie kremu nawilżającego na całą twarz, ale teraz zostały nam jeszcze zadbanie o oczy, a w zasadzie o skórę pod oczami. Mam tutaj taki bardzo fajny krem. Mam nadzieję, że znacie taki rodzaj właśnie, gdzie jest chłodząca nakładka i to jest mega, mega fajne. Zmniejsza worki pod oczami, opuchnięcia, wszystko schodzi pięknie. Tutaj od góry naciska się na takie miękkie miejsce i uwaga, wychodzi nam krem. Haha, jest takie przyjemnie zimne. I teraz znowu naciskam sobie w trakcie już masowania. Wtedy chciałam Wam tylko pokazać, że krem wychodzi. O, i już. I to jest takie mega proste w obsłudze. Ja uwielbiam w ogóle takie wyciskane kremy pod oczy, nie trzeba się babrać z tym. I teraz jestem już gotowa na makijaż. Zacznę oczywiście od podkładu i użyję tutaj podkładu matującego, bo jeżeli chodzi o imprezy, podkład matujący moim zdaniem jest najlepszym wyborem. I nałożę go sobie gąbeczką. I jak wiecie, ja lubię sobie najpierw nałożyć trochę podkładu tak paskami. I to jest korektor w pędzelku, więc bardzo łatwo się go nakłada. Jeżeli macie właśnie cienie pod oczami albo nieprzespaną noc, to w połączeniu z tamtym kremem et voilà. I teraz to wszystko trzeba będzie utrwalić puderkiem. Biorę miękki, puchaty pędzelek. Oczywiście, jeżeli macie cerę bardziej tłustą niż ja, to polecam używać puszku i tak sobie wprasowywać ten puder. Ale że teraz mi się trochę polepszyła skóra, to ja jestem szczęśliwą posiadaczką pędzla. Zastanawiam się, czym by był makijaż wyjściowy bez konturowania. Patrzcie, co tu mam. Jest w ogóle mega fajny produkt, bo jest konturowanko, róż i rozświetlacz w jednym. Lubię takie coś. Więc wezmę sobie teraz, ło, jaki długi pędzel. Wezmę sobie ten y, do brązu, bro, konturowania. O. I delikatnie sobie konturuję. Oczywiście moc konturowania zależy od tego, jak bardzo chcecie się wyszczuplić i podkreślić. I pamiętajcie, że im macie mocniejszy makijaż, w sensie oka, to tym możecie zrobić mocniejsze konturowanie i róż. I teraz, kiedy konturowanko jest już gotowe, zostawiam sobie ten produkt, bo tutaj mamy róż. I biorę pędzelek, który jest moim zdaniem lepszy do różu. I teraz pac, pac, trochę.
I delikatnie sobie nakładam. Nie nakładam sobie go tylko na sam środek policzków, żeby nie wyjść też na taką laleczkę, żeby one tak nie wyszły do przodu, tylko tak sobie przeciągam po całości, żeby dodać sobie kolorków. Ale mi się wydaje, że to na razie ym, wszystko, potem najwyżej sobie dociągnę. I teraz użyję sobie rozświetlacza, który jak widzicie tutaj jest w formie takiego kółeczka i ma różne odcienie tego rozświetlacza i taki w słonecznych barwach, że tak powiem. I do tego użyję takiego pędzelka wachlarzowatego, nie wiem jak to się nazywa, ale wypatrzyłam u Nikkie Tutorials, że ona właśnie go używa, bo ja wcześniej używam innego i moim zdaniem nakłada się nim lepiej, bo jest taka delikatniejsza jakby chmurka rozświetlacza. Więc trochę sobie pomoczę. I tak delikatnie, żeby nie przesadzić, bo ja wiem, że Nikkie Tutorials lubi sobie dowalić, ale y, my nie jesteśmy nią, nie jesteśmy tak bardzo glam. O, ale rozświetlacz jest piękny. Ja w ogóle uwielbiam takie złote rozświetlacze, jak wiecie, to ja używam tylko takich. Bardzo rzadko mi się zdarza, żebym miała jakiś różowy i ten jest przepiękny. Zobaczcie, jak się błyszczy. Ale ładny. Dobra. Żeby cienie się dłużej i lepiej trzymały, użyję sobie bazy do powiek. A w zasadzie bazy do cieni, pod cienie. O. Wycisnę sobie troszeczkę i nałożę na powiekę. Nawet nałożę sobie tutaj w wewnętrznym kąciku też, bo ja zawsze daję tutaj bardzo jasny cień i on zawsze schodzi najpierwszy. O. I to samo na drugiej powiece. I teraz wezmę sobie poczwórne cienie, bo zakochałam się w tym najjaśniejszym. On jest najpiękniejszy ever. Już nie mogę się doczekać, kiedy go nałożę na oko. Więc biorę sobie taki mały, puchaty pędzelek i nałożę go chyba na całą powiekę, bo po prostu pojadę. On jest taki ładny. O, <laughs> jest idealny na wieczorne wyjście. Ma delikatne drobinki w sobie, ale przy okazji on jest taki, nie wiadomo jaki on ma dokładnie odcień. Czy to jest taki złotawy, czy to jest delikatnie różowawy, czy jest tam też troszeczkę takiego jakby brzoskwiniowego odcienia, nie wiem. Ale to chyba właśnie przez to tworzy taki, taki swój unikalny kolor. No jest przepiękny. Wezmę sobie jeszcze troszeczkę tego cienia na palec i go wklepię i wtedy on jest taki o wiele bardziej intensywny. I zobaczcie, jaki on jest piękny. No obczajcie tylko. Jest taki szampański kolor.
No wow. Teraz biorę kolejne cienie i tutaj użyję sobie tego bordowego, takiego burgundowego odcienia, ale nałożę go na mokro, bo wtedy on nabiera zupełnie innego wymiaru. W ogóle próbujcie używać cieni na mokro, to jest super sposób, bo po pierwsze są o wiele bardziej intensywne, po drugie mają często inny odcień i ten wygląda po prostu przepięknie na mokro. I wybiorę sobie pędzelek i zamoczę go w płynie micelarnym, żeby był mokry, ale nie żeby z niego spływało, bo też nie chcecie sobie zalać cienia, on po prostu musi być wilgotny. I teraz normalnie moczę sobie pędzelek i to są akurat, to są akurat cienie, które są wypiekane, więc to, że na przykład tutaj użyjecie sobie mokrym pędzelkiem, a potem chcecie wziąć na przykład palcem albo suchym pędzelkiem, w ogóle nie ma znaczenia. On tak czy siak działa, tylko po prostu na mokro jest ciemniejszy, ma intensywniejszy kolor, a na sucho jest bardziej delikatny, więc to jest czad. I nałożę sobie ten cień tak w zewnętrznej części oka, w zasadzie zaczynając od połowy, bo potem jeszcze wzmocnię zewnętrzny kącik czymś ciemniejszym. I teraz delikatnie go sobie rozcieram w stronę wewnętrznego kącika. O. W ogóle nie bójcie się takich odcieni na oku, bo tutaj dorzucicie sobie na przykład trochę brązu i wtedy zupełnie inaczej to będzie wyglądać, będzie stonowane, a z drugiej strony to będzie naprawdę bardzo widoczne. O. Teraz wezmę taki bardziej okrągły pędzelek i rozetrę sobie tutaj troszeczkę tą górną granicę. Potem będę na to nakładać jeszcze inny cień, ale chodzi o to, żeby tutaj troszeczkę to zmiękczyć. I zobaczcie, jak ładnie to wygląda na niebieskiej, chciałam powiedzieć na niebieskiej powiece, na niebieskim oku. I tam, gdzie potrzebuję, jeszcze sobie dołożę właśnie tego mokrego cienia. Jejku, zobaczcie, jaki on śliczny. Czemu ja tak rzadko używam takich kolorów? O, <laughs> sexy. Bordowy cień mam na oku, ale teraz, żeby to oczywiście wzmocnić, użyję czarnej kredki i ją trochę rozmarzę, żeby przydymić to wszystko, żeby nie było takie ostre. I tutaj podkreślam zewnętrzny kącik. Nie dojeżdżam tą kredką do połowy oka, bo chcę sobie tylko tutaj przyciemnić, zrobić taką fajną, ciemną bazę na następny cień. Bo potem i tak będę używała linera, więc nie chcę tutaj robić kreski. Tak to jest, jak się ma tylko dwie ręce. I tutaj gąbeczką delikatnie rozmazuję brzegi.
I próbuję to zrobić mniej więcej w taki kształt, żeby właśnie troszeczkę wychodziło poza zewnętrzny kącik, w takie V, jak gdyby. I dokładnie to samo robię na drugim oku. I nakładam ją też w zewnętrznym kąciku, ale na dolnej powiece. I rozcieram. Tutaj właśnie tworzę taką bazę klejącą do kolejnego cienia, który nałożę na to. Oczywiście jak chcecie, to możecie też zostawić kredkę samą, bo i tak wygląda dobrze, ale zawsze wygląda lepiej, jeżeli się coś jeszcze na nią nałoży, bo wtedy jest taki bardziej trójwymiarowy efekt. Biorę jeszcze raz ten sam cień w kolorze wina i mały pędzelek i tym razem nałożę go na sucho. I zaraz zobaczycie, co się stanie, jak nałożę go na kredkę. To jest, jak się go nałoży na kredkę, to on trochę zmienia swój odcień i robi się bardziej fioletowy. Więc tutaj możecie go kontrolować i właśnie mokro-sucho i na co go nakładacie. I to jest niesamowite, że możecie nim stworzyć zupełnie różne odcienie. I teraz moja ulubiona część wieczorowego, wyjściowego makijażu, bez którego byłoby mi jakoś dziwnie słabo i źle, to jest liner. I tutaj mam eyeliner w pędzelku. I najbardziej właśnie lubię używać takich, bo po prostu to jest tak, jakbyście sobie malowały markerem po twarzy. Ale jest bardzo wygodne. Dołożyłam sobie teraz puszek na palce, żeby łatwiej było mi i stabilniej oprzeć y, rękę, bo jeżeli się tak bardzo napracujecie nad wieczorowym makijażem i nagle kreska Wam nie wyjdzie, to mówię Wam, to jest złe. Więc uwaga. Lepiej jest zrobić jedną linię tak już po całości, niż tak dziubać sobie troszeczkę, bo potem wychodzi nierówno. Więc tak podejmijcie męską, damską decyzję i po prostu przeciągnijcie tą krechę. I teraz, ło, ale mi się ręce trzęsą. Albo nie, pi- nie, nie piłam kawy. To właśnie nie wiem, czy to dobrze, czy źle. O. Dobra, i teraz sobie wypełniam. Akurat jak robię kreskę, to pełne skupienie, słuchajcie. To, co jest dla mnie obowiązkiem w makijażu, to zalotka. Ja mam proste rzęsy, ja to zawsze się śmieję, że jak krowa, więc ogólnie jeżeli ich nie podkręcę, no to prawie ich nie widać. Więc tak jak zwykle łapię. O, i ściskam mniej więcej, no maks dziesięć sekund, bo jestem leniwa i mi się nie chce więcej, ale najlepiej by było właśnie około dziesięć sekund sobie przytrzymać.
To zawsze wygląda tak przerażająco. I ludzie, którzy są niewtajemniczeni w ogóle w zalotki, czyli na przykład głównie faceci, po prostu patrzą na to z przerażeniem, jakby to była taka dziewiętnastowieczna, czy osie-, nie, zaraz, czternastowieczne narzędzie tortur. No i pięknie. I teraz został w takim razie nam tusz do rzęs. Ten tusz do rzęs akurat jest wielozadaniowy, co uwielbiam, bo i pogrubia, i podkręca, i wydłuża. O. No i wygląda na to, że oczy są już skończone, ale jeszcze zostały nam usta, trzeba jakoś pięknie podkreślić. Niektórzy lubią podkreślać usta pomadką, niektórzy lubią błyszczykiem, ale ja jak już gdzieś wychodzę, to zwykle lubię taką matową pomadkę. O. Przetestowałam sobie różne kolory pomadek i stwierdziłam, że wybiorę te dwa odcienie, bo zwykle mam tak, że jeżeli szukam jakiegoś konkretnego albo nie mogę się na jakiś zdecydować, to po prostu mieszam sobie jakieś dwa kolory, albo trzy, albo więcej, ale ogólnie mieszam. Czyli nakładam sobie troszeczkę tej i troszeczkę tej. Stwierdziłam, że chcę, żeby były trochę bardziej różowe, ale jednak takie przygaszone. I te dwie pomadki dokładnie tak zrobią. Dobrym pomysłem jest porównanie sobie pomadki, znaczy porównanie, przyłożenie sobie jej do twarzy, żeby zobaczyć, czy ten kolor, który Wam wyszedł, czy będzie pasował do makijażu. Ale jeżeli nawet przy takim czymś nie będziecie się potrafiły zdecydować, to się nie martw-, nie martwcie, bo to są tylko usta, je jest bardzo łatwo zmyć i nałożyć nowe, że tak powiem. Więc ja sobie nałożę mój testowy, y, eksperymentalny kolor. I jak już skończyłam makijaż, to zostało mi tylko się psiknąć nowymi perfumami Stelli. Uwaga, zawsze chciałam to zrobić. Ty, ty, ri, ty, ty, ty. Ah, nowy zapach. <laughs> Zawsze chciałam wystąpić w reklamie perfum i może mnie zauważą i mnie wezmą kiedyś. Piszcie w komentarzach. <laughs> Weźcie Agnieszkę do reklamy. Uuu, yeah. Mam nadzieję, że makijaż się Wam podobał. Jeżeli chcecie oglądać więcej filmów, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby, wiecie, być na bieżąco ze wszystkim. I jeżeli macie jakieś fajne propozycje na kolejne filmy, to koniecznie napiszcie w komentarzach. Do zobaczenia. Pa, pa!